Hej wszystkim, przychodzę do Was dzisiaj z testem kolejnej farby, bo postanowiłam przetestować coś nowego, a dokładnie nie drogeryjnego, tylko coś bardziej profesjonalnego, więc y, kupiłam sobie farbę mm, Koleston, Wella Koleston Perfect. Zobaczcie taką. Y, o numerze dwanaście osiemdziesiąt jeden. Możecie zobaczyć dokładnie, jak wygląda nazwa. I jeszcze nigdy nie używałam tych farb i byłam ciekawa, jak, jakie będą włosy w ogóle po niej, czy jest dużo lepsza od takich drogeryjnych, bo wiem, że ma dobre opinie na internecie, więc postanowiłam mm, przetestować i zobaczymy, jak wyjdzie. Dlatego nagrywam, bo może jesteście sami też tego ciekawi. E, ja mam tutaj e, wodę dwunastkę, a to dlatego dwunastkę przeważnie e, robię e, dziewiątką, ale teraz mam dwunastkę, bo chcę, żeby te odrosty mi się bardziej rozjaśniły, bo zależy mi na tym, żeby, widzicie, to te wszystkie włosy bardziej zrównały się z odcieniem z tym na dole, żeby nie było takiej dużej różnicy, więc chcę to przetestować, zobaczymy, jak wyjdzie. Sama jestem bardzo tego ciekawa. I, mm, i ją się miesza mm, dwa do jednego, w stosunku dwa do jednego, więc tej farby jest sześćdziesiąt mililitrów, więc użyjemy połowę, trzydzieści mililitrów, a tą buteleczkę użyjemy całą, ponieważ jest jej tutaj sześćdziesiąt mililitrów. Więc zapewne jeśli, czy jeśli trochę mi zostanie, to użyję sobie na resztę włosów na chwilkę. Po prostu to, to zostanie, najwyżej sobie troszkę z wodą rozcieńczę i wtedy użyję na resztę, ale najbardziej zależy mi tutaj na całych y, wszystkich odrostach. Więc jeśli y, macie długie włosy i chcecie całość pokryć, to musicie kupić na pewno takie opakowanie i, i wiecie, sto dwadzieścia mililitrów y, tej wody. Więc ja się teraz zabieram za farbowanie. Później dam Wam znać i pokażę Wam, jaki jest efekt końcowy i mm, powiem Wam, ile trzymam na włosach, bo niektórzy mówią, żeby trzymać pięćdziesiąt minut na odrostach, a yy, i dziesięć minut yy, na reszcie włosów, a są tacy, co trzymają sześćdziesiąt minut na całych włos-, na odrostach, a piętnaście minut na reszcie włosów, ale mm, nie wiem, zobaczymy, ile będę trzymać. Się okaże, będę po prostu sprawdzać, jak, te, jak się po prostu rozjaśniają. Więc do usłyszenia później.
I tak wyglądają włosy po farbowaniu, a dokładnie jeden dzień po, bo wczoraj je farbowałam, więc w sumie są po jednym myciu tylko, tym po farbowaniu. Ale nie są, wiecie, takie świeże zaraz, zaraz po prostu w ten sam dzień. Ale tak wyglądają, możecie zobaczyć, jaki kolor wyszedł. Jest taki troszeczkę popielaty, srebrno-popielaty delikatnie, jednak jest jasny. O, zobaczcie, taki perłowy. Odrosty tak wyszły. Moim zdaniem odrosty dobrze, bardzo dobrze ta farba złapała, bo już miałam swoje takie dosyć duże i ciemne odrosty, więc jeśli chodzi o odrosty, to bardzo dobrze złapała. I kolor też sam sobie bardzo mi się podoba, jest błyszczący. E, włosy są w dobrej kondycji. Muszę powiedzieć, że nic mnie nie szczypało, nie piekło, jak sobie farbowałam. Trzymałam farbę na włosach pięćdziesiąt minut i później na samych odrostach i później na resztę włosów przyciągnęłam trochę na dziesięć minut. Tak, użyłam właśnie, jeszcze raz wam przypomnę, tej farby. Tak się nazywa. Taki perłowo-popielaty blond dwanaście osiemdziesiąt jeden i użyłam jej tutaj z sześćdziesiąt mililitrów, a ja użyłam właśnie trzydzieści. trzydzieści mililitrów, czyli jeszcze połowa mi została i sześćdziesiąt mililitrów e, tego kremu rozjaśniającego.
Jeśli macie takie włosy jak ja, ale na przykład grubsze, jest ich więcej e, lub dłuższe, albo chcecie, wiecie, całkowicie tak dobrze pokryć wszystkie, też mi nawet nie pokryło tak źle z tej ilości, no to mm, kupcie sobie sto dwadzieścia mililitrów tego albo taką dużą wodę i wtedy sobie odmierzycie sto dwadzieścia, no i wtedy użyjecie całej tej tubki sześćdziesiąt mililitrów. Ale mi wystarczyło e, połówka, więc jestem zadowolona i tylko sobie kupię następnym razem taką buteleczkę i już będę miała na następne farbowanie. To w sumie jestem teraz zadowolona. I z efektu końcowego tak samo jestem zadowolona, no bo jest bardzo ładnie, jest taki... Yy, cieszę się, że nie wyszedł taki yy, sztuczny blond, bo nie lubię, jak jest taki, wiecie, jak lalka Barbie. A, a ten jest taki... Ma ten taki fajny odcień, co bardzo mi się podoba, ten taki delikatnie popielaty. I wygląda bardziej naturalnie. Włosy są w dobrej kondycji. Jestem zadowolona. Możecie zobaczyć z tyłu, jak wyglądają. Mm. Tak. Także ja Wam mogę polecić tą farbę i myślę, że będę ją stosowała i używała co jakiś czas. Może cały czas będę taką farbą farbowała już, albo czasem będę zamieniała ją z tą Olią sto dwanaście, bo też jest bardzo fajna, więc... Ale mogę Wam ją polecić, jeśli szukacie czegoś, jak już macie takie, wiecie, brzydkie włosy, zrobił Wam się taki brzydki blond i odrosty są bardzo widoczne, jest jakaś różnica w tym kolorze. I właśnie szukacie czegoś, żeby Wam bardziej to się jednolite wszystko zrobiło i fajnie odrosty mm, rozjaśniło, no to polecam Wam właśnie tą farbę. Myślę, że będziecie zadowoleni. Oczywiście każdy ma inne włosy i inaczej się rozjaśniają czy farbują, ale warto spróbować, myślę. Także ja Wam na dzisiaj już dziękuję. Mam nadzieję, że filmik był dla Was pomocny. Napiszcie, czy już używałyście tej farby, czy nie, albo jak się u Was sprawdziła. I do usłyszenia. Na razie, pa!